Inter-Welm prezentuje Volkswagena Golf z silnikiem benzynowym 1.0 mocy 110 koni mechanicznych. Prezentowany pojazd jest w wersji Trendline. Auto posiada czujniki parkowania z przodu oraz tyłu. Samochód posiada felgi aluminiowe. Światło można ustawić na tryb sterowania automatycznego. W skład wyposażenia wchodzą także światła do jazdy dziennej LED. Kierowca ma do dyspozycji także tempomat. Do sterowania radiem służy ekran dotykowy z funkcją podłączenia telefonu przy pomocy Bluetooth. Komfort podróży poprawi także klimatyzacja. Samochód jest sprzedawany w programie Das WeltAuto oferującym sprawdzony przebieg, pochodzenie oraz stan techniczny. Na pojazd udzielana jest gwarancja. Aktualna cena znajduje się na Otomoto.